Wypada się cieszyć.
Szybciej, panowie, szybciej, my za chwilę będziemy. Szybciej, szybciej, Gary move out! Matboy, szybciej! Matboy, jeszcze szybciej! Tak, zaraz będziemy. SNWC w wiosennej aurze dotarł do zespołu C4030, który szykuje się do swojej pierwszej, w zasadzie drugiej epki. Czy to prawda?
Nie, to nieprawda. Szykujemy się do... Właściwie kończymy masterowanie płyty live demowej, w sensie nagraliśmy płytę w postaci live'u i teraz ją masterujemy, wydamy jako epkę i to będzie nasza pierwsza taka oficjalna MySpace był popularny.
A gdzie wy to chcecie wydać w ogóle?
Chcemy to wydać własnym sumptem, nie? Sprzedawać na koncertach i wyślemy, no wiesz, do połowy Polski, żeby się nami zainteresowały najważniejsze wytwórnie, nie?
No dobra, no bo zazwyczaj jak się przychodzi na tą piękną ławkę, redaktor przychodzi, to ma mieć jakieś pojęcie, jaką muzykę dany zespół gra.
Taki jest plan.
Co wy gracie? Bo ciężko to zdefiniować.
Taka wykręcona muzyka z elementami jakichś różnych tam, no, drobnymi elementami jakichś tam etnicznych rzeczy, czy tam trochę czerpiemy z jakiegoś, wiesz,
Kaszubszczyzny.
z kaszubszczyzny najmniej właśnie, bo nie zapoznaliśmy się, wiesz, z dorobkiem kaszubskiej muzyki jakby.
Dlaczego? Zespół Czad, Bartłomiej Kunc.
Możliwe, że istnieje. Nie wiadomo mi nic na ten temat.
A właśnie, słuchaj, słyszałem, że kiedyś był taki koncert we Wrocławiu, gdzie miał być death metal, full punk.
No było.
Przyszło sporo ludzi, znaczy sporo, właśnie mało było ludzi, a ci, którzy przyszli na ten koncert, ponoć na was pluli.
No mało było.
No dlaczego tak to wyszło?
Ten koncert we Wrocławiu był bardzo słabo rozreklamowany i tam ludzie przyszli na jakąś cykliczną imprezę, tam miał być grunge lecieć, nie?
Która nazywała się?
A my no, z grunge'em niewiele mamy wspólnego, więc grunge'u nie było i oni mieli może, no, czy to był grunge, czy to był hardcore, jakiś taki, no tak bardzo szybko chcieli słuchać bardzo takiej szybkiej muzyki.
Coś ostrzejszego w każdym razie.
Nie pluli, nie było tego, to jest mit jakiś. Ale dobrze, no mity muszą być, no pluli, rzucali w nas.
No to Goran powiedział, on ponoć tam jeszcze podjudzał.
Goran tam...
Nie, potem nam zabrali sprzęt, pobili nas po tym koncercie i wracaliśmy na piechotę z Wrocławia do Trójmiasta.
Goran to zwyczajnie...
Zapraszamy do Wrocławia, heja.
Połowa...
No właśnie, ja takich ciekawych innych interesujących historii, że ponoć jesteś pedantem, jeżeli chodzi o twój sprzęt. Jak zobaczyłeś sprzęt, jak Kiev Office, tak powiem, obnosi się ze swoim sprzętem, to płakałeś ponoć, jak małe dziecko.
To też nie jest do końca prawda, ale lubię, jak moja gitara jest czysta, no bo to jest jakieś tam narzędzie, nie?
Jak się wchodzi na waszego MySpace'a, tam są 4 zdania.
Liczyłeś.
Liczyłem, słuchaj, no do 5 umiem, do 5. 5 palców starczyło.
No.
I tam z takich waszych największych sukcesów to było, że zagraliście trasę koncertową z Kiev Office'ami.
No wiesz, no.
Ale co to jest aż takie wow?
Nie, to nie jest takie wow, no ale...
Przyjdź do mamy, mamo, gramy z Kiev Office'ami! A mama nie, nie będzie grochówy!
Nie, z Kiev Office'ami mamy dobry kontakt, taki wiesz, po prostu przyjacielski, bo się znamy, nie? I dlatego...
Ale oni płacili za benzynę, jak to wyglądało?
Nie wiem, myśmy tylko grali, wiesz, ja nie miałem kontaktu z tymi sprawami.
Nie, właśnie tak na serio, że w sumie to tam chodziło nie, że nawet z Kiev Office, co też było fajne, ale że ogólnopolska, także w sensie, no, że się nie ograniczam tylko do Trójmiasta.
Ja mówię, Goran, my gramy. Tak.
No i gdzie byliście? Byliście w Trójmieście? Gdańsk, Sopot, Gdynia, gdzie jeszcze byliście?
Małe Trójmiasto Kaszubskie. <laughs> Małe Trójmiasto Kaszubskie może.
Stronie Śląskie, Wrocław, Poznań, no to było tak jest, no.
A Tczew na przykład?
Nie byliśmy nigdy.
No to nie do końca taka trasa ogólnopolska.
Ale też wioski, Kędzierzyn-Koźle na przykład.
Kędzierzyn-Koźle, to jest, wiesz, nie wiadomo gdzie to jest w ogóle.
No tam taki zespół siatkarski z tego kojarzę bardziej.
Możliwe. Oni nie grali przed nami akurat, ale okej.
<laughs> Dobra, dobra. Co mnie zaciekawiło na tej naszej próbie, bo mieścimy się tutaj. To jest wasz oficjalny sponsor, ten warsztat?
Ten warsztat jest naszym mecenasem kultury. Oni nas pomagają przez to, że pozwalają nam tutaj grać. No to jest jakiś rodzaj mecenatu.
Grunt, że gumy są za darmo.
Dają prąd.
Prawdę mówiąc, no jesteśmy wdzięczni, no bo hałasujemy, a oni nic na to nie mówią. Jakieś tam jest okej.
Ewentualnie drobne porządki miejscami.
Drobne porządki czasem zrobimy, ale to są detale. Najfajniejszy koncert w tym roku to było Metro, Klub Metro, ale tam nie było dużo ludzi, tylko że tam się spodobaliśmy naprawdę. No i tam nam się grało naprawdę przyjemnie, była fajna akustyka, to w Gdańsku było. A tak to my lubimy, ale czy klub nas lubi, to nie wiadomo. My lubimy grać w uchu, bo tam jest profesjonalnie i tam jest bardzo dobry nagłośnieniowiec i lubimy z nim grać i no i tam zawsze gra się na pewnym fajnym poziomie.
No, nagłośnienie dobre, no. Natomiast nasz Kanadyjczyk tęskni do Kanady i chciałbym porozmawiać z ludźmi, z państwem przede wszystkim, jakie kanadyjskie pamiątki można kupić w Rumi. Zapraszam.
No jo, jô baro lubiã Kaszëbë, ale jô so òstatno tak pòmëslôł, że jô përznã tęskniã za Kanadą i jô bë chcôł miec tuwò cos taczégò kanadińsczégò. I jô so tak pòmëslôł, że mòże dzysô własnie w Rëmi, më jesmë w Rëmi, jô pòszukóm place where I can buy maple syrup. Okay, let's go. I jô bë chcôł kùpic maple syrup, to je syrop z klona.
What do you want to buy?
Maple syrup.
Maple?
Jo.
Soup? What is it?
Syrup.
Syrup?
Jo, maple, to je, oh, this is maple. Maple.
I think must be Poland no have. This, no have.
Oh, it's very sad.
No have. This all must be only Canada production, but Poland, no.
Yes, okay.
Poland and the syrup is have plenty, but I no listen must be have this syrup from the Poland.
Yeah.
No.
And maybe some Celine Dion CDs or something. Some Canadian music.
Canadian music? I very like because I am sailor. I working long time to the Canada, Halifax many time, many, many time to the sea, Canada Sea, I before. But music Canada is special. Special, you see.
Yes, it is.
I very like whiskey Canada is very best.
Maple syrup, syrop z klona. Czë tu, mdze tu taczi place? Dzes?
Przy drzwiach, przy tamtej bramie jedynie.
Dobri dzéń. John Maria Reshke, jô jem z Kanadë, jô sã chcôł zapëtac, je tu jaczôs platka Celine Dion?
Celine Dion płytkę masz?
O, a maybe you know where I can buy a maple syrup? To je syrop, to je maple z klona, o.
Ale o co chodzi?
Syrop taczi z tuwò, z klona.
Też nie.
I ni ma tuwò nigdze na market, na...
Markety, no to jest tam na Grunwaldzkiej.
I jô nie wiém, czë jô tu nalézã cos kanadińsczégò, ale jô tak mëszlã, jô sã terô spëtóm ò jaczi hockey team, chtëren jô bëm mógł òbezdrzec live, abò mòże even play w taczim zespòle. Okay, let's go.
Ni ma maple syrup, ni ma platczi Céline Dion i wëchôdô na to, że ni ma hockey team.
A skąd te żydowskie korzenie? Bo to mnie interesuje, bo ty trochę wyglądasz na Żyda, ci powiem.
Możliwe. Ja nie.
No dobra, pokaż.
Korzeni nie mam. Korzeni żydowskich nie mam.
O, kolega zakumał dowcip.
Dowcip jest okej, ale nieważne. <laughs> Spuszczę na to zasłonę milczenia. I teraz. Nie jesteśmy subkulturowi, nie wymyśliliśmy sobie, wiesz, brzmienia skopiowanego od innej kapeli, tylko gramy, wiesz, takie gitary przyjemne, wydaje mi się, że w sensie nie przesterowujemy ich, one nie harczą.
Ale nie uważasz, że też troszeczkę rynek psują te darmowe koncerty plenerowe, których jest multum? Zwłaszcza, wiesz, w sezonie, gdzie masz praktycznie od maja do września, jak dobrze sobie te dni zakombinujesz, to masz dwa koncerty tygodniowo.
Wiesz, rynek psuje w ogóle takie przekonanie, że muzyka to jest w ogóle co to jest, za darmo, nie?
Muzyka to nie za darmo.
Mogę ściągnąć.
No.
No wiesz, no nie ściągam samochodu z sieci, bo nie ma takiej możliwości, <laughs> ale płytę mogę, nie?
Albo opon.
No dokładnie, no. Wiesz, no to jest jakiś rodzaj kradzieży, czego byśmy nie mówili, no. I no, ja nie ściągam muzyki, tak? Wiesz, no na pewno.
Na pewno? Mam twoje IP.
<laughs> Robić, nie?
A powiedz, a marzy ci się, żeby Kiev Office powiedzieli, że to oni z wami zagrali, a nie wy z nimi?
No pewnie. To jest tylko kwestia czasu właściwie. Kiev Office już druga płyta, już są wypaleni, a my...
No ja też mi się tak właśnie wydaje, także to już nie to samo.
Świeżość.
Że ta pierwsza płyta była, ale ta druga, tym bardziej ona jeszcze nie wyszła.
Tym bardziej dodajesz, a my już słuchaliśmy i wiesz, wiemy jaka jest.
A już jest wypalona!
Tak.
Mi się bardzo podoba ta płyta tak naprawdę.
Tam jest dobra basistka.
O, jest dobra basistka oczywiście.
Basistka chodzi z Krzychem, z perkusistą, więc sprawa jest definitywnie zamknięta. Oni są razem. To... Nie?
Właśnie, dobra, chłopaki, co u was słychać po tej stronie?
Chłopaki, co u was?
U nas, ja się muszę przyznać, że ostatnio ściągnąłem z internetu płytę Kiev Office. Niestety. Ale...
Ale tą pierwszą?
Tak.
To wiesz, ja z nim nie grałem koncertu, zostałem za darmo.
Ale tak ogólnie to nie ściągam, ale Kiev Office pomyślałem, że ściągnę.
To jest dopiero polska zawiść. Goran wam zapłacił za benzynę, Goran was wziął za koncert, a ty mu płytę ściągasz.
O.
No ale ją przesłuchałem też.
No tak, no musisz się takim wzorować. Słuchajcie, było mi was miło gościć.
Tak. Wklejcie coś z tego?
Wkleimy coś z tego, było mi was bardzo miło gościć.
Wyklepiecie to.
Wyklepiemy. Rozmowy były jak zawsze o muzyce i gdzieś tam płynące obok muzyki. Moim państwa gościem był zespół C,
40-30.
a nie 30-40, jak część ludzi to myli. Zapraszamy już teraz do utworu Skit, bo tym razem chłopakom wyszło.
Fuck! Nie, nie, puść ją.
Refleks!
Co tu się dzieje?
Akcja ratunkowa.
Masz drugi. No bo nie przejmuj się, bo oni będą dalej robili swoje. No.
Nam się udało gdzieś tam zapunktować w jednym z przeglądów.
Łap, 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 mów, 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 no, no.
A jeszcze taka fajna.